Witam wszystkich na warsztacie. Mikrofalóweczka. Zepsuta, nie działa. Nie wiem, co tam nie działa. Dostałem od znajomego 2 dni temu. Obciął sobie przewód zasilający, bo tam do czegoś potrzebował, mniejsza z tym. Także rozbierzemy i opowiem, znaczy rozbiorę ja. I ja też opowiem, ile można wziąć, sprzedając na części taką mikrofalówkę. W całości wiadomo, że to tam jakieś niewielkie pieniądze, bo na złom w całości jak się ją wyrzuci. Także za chwilę ją zważę i mniej więcej będziemy widzieć, ile w całości na złom. Ale sprzedając na części można nieźle zarobić. Także ja się zabieram za rozbiórkę. Jeszcze ją zważę najpierw, ile waży. Także ważonko nie jest ona duża, nie jest taka ciężka. Waży 9,5 kg. Niech się ustabilizuje. Złom u mnie jest taki mieszany teraz po 65 groszy. 0,65. Także za samą taką w całości na złomie dostalibyśmy 6 zł 20 groszy. Zabieram się za rozbiórkę. Jak rozbiorę wszystko, no to powiem, po ile dane części ja sprzedawałem. No i pacjent wybebeszony. I od czego tu zacząć? Od panela sterującego. Cały panel sterujący razem z tą płytką, która jest przykręcona przeważnie nad wiatrakiem.
Oczywiście jak wiedziałem, że jest sprawny, bo jak wiedziałem po prostu, że od kogoś brałem i wymieniał na nową i mówił, że po prostu sprawny. Dwa razy mi się udało sprzedać, bo chyba dwie miałem takie, że pewne miałem sprawne. No to cały panel w takim stanie, który był z wyświetlaczem, tamte były akurat nowszego typu, bo z wyświetlaczami. Z tego co pamiętam, to w granicach chyba 45-50 zł, ale chyba to było po 50 zł chyba je sprzedawałem. Ale tak dokładnie nie pamiętam, bo nawet nie mam już tego ogłoszenia, które właśnie to sprzedawałem. No na ogłoszeniach zaznaczonego, czyli gdzieś musiało być wykasowane. No ale mniejsza z tym, niech będzie nawet 40 zł. 40 zł za cały panel. Oczywiście wiązki wszystkie z końcówkami, nie tak jak tutaj poobcinałem, no bo to już jest szajs. Także wszystkie z wszystkimi końcówkami były i tak wystawiałem i sprzedałem tak dwa razy. Talerze, ten talerz nie jest od tego akurat, bo jest dużo większy, została tylko rolka spod spodu. Talerze sprzedawałem od 15 zł, a nawet do 30 zł, jak za taki komplet oczywiście. Też parę tych talerzy sprzedałem. Silniczek, o właśnie od tego talerza, który przychodzi pod spodem. Mały silniczek, ja je zbieram, bo mam ich sporo, bo już nawet u siebie wymieniłem, też zużywanego, nie musiałem nowego kupować, ale silniczki takie sprzedawałem po 15 zł. Przeważnie 15 zł takie silniczki sprzedawałem. Transformator. Transformator zależy też od mocy. Transformatory sprzedawałem przeważnie, to była cena 40-45 zł, ale później było ciężko już ze sprzedażą takich transformatorów, także od 35 zł najtaniej sprzedawałem 35 zł, a najdrożej sprzedawałem 70 zł, ale to już te wysokie, no i wiadomo, że tam na 100% była miedziucha, no i większej mocy. Kondensatora parę razy wystawiałem sam kondensator, nigdy takiego kondensatora nie sprzedałem. Przeważnie dorzucałem gratis do tego transformatora. Chyba że ktoś pytał, no to od razu dawałem. Tak przeważnie dorzucałem go. No. Magnetron. Magnetron wystawiałem nieraz, ani razu nie sprzedałem. Nie wiem, nikt tego chyba nie kupuje. Także tylko rozbiórka. Ale co mi się udało sprzedać parę razy, te magnesy.
Czyli te magnesy. Momencik, o. Czyli te magnesy. Także zbieram, bo sprzedawałem 5 zł za sztukę. Także parę razy się udało sprzedać. Ktoś jak kupował, to nie jeden, tylko wiadomo tam więcej. Także w całości magnetrona nigdy nie sprzedałem. I wentylator. Wentylator po 35 zł sprzedawałem bez problemu, te wentylatory. Wiadomo, no sprawdzony był, że sprawny, tak samo jak transformatory, no to sprawdzałem. I sprzedawałem. Także tyle można zarobić na starej mikrofalówce. Także nie wyrzucać nigdy w całości, rozbierać, spróbować najpierw sprzedać chociaż nawet sam ten transformator. Bo nawet za ten transformator można najtaniej 35 zł, co brałem, to już się zwraca za całość. A gdzie reszta? No i wiadomo, kawałek blachy jednej, drugiej, to jest piękny pojemniczek. Od razu tutaj za chwilę wsadzę drobnicę ze złomu. Już będzie pojemnik pełen na złom. Także taki mój dzisiaj filmik poglądowy. Ile można zarobić, rozbierając na części mikrofalówkę. Polecam jak najbardziej rozbierać i na ogłoszeniach sprzedawać osobno. Pozdrowionka!